Dostałeś, dostałaś zaproszenie na polską Wigilię lub świąteczny obiad? Uważaj, na pewno Cię bardzo lubią, ale to może być pole minowe. Posłuchaj o tych 5 rzeczach, których na pewno nie powinieneś, nie powinnaś robić. Błąd numer 1. Świąteczny luz. Nie wiesz, jak się ubrać? Najlepiej zapytaj gospodarzy. W niektórych domach obowiązuje elegancja, w niektórych na nieco mniejszym poziomie, a w niektórym nie obrażą się, jeżeli przyjdziesz w dżinsach. Ale dodajmy tutaj, to jest raczej rozwiązanie rzadkie i zdecydowanie nie polecam. Po prostu zapytaj. Jeżeli nie wiesz, celuj w umiarkowaną elegancję, tak będzie w porządku. Pamiętaj o tym, że w Polsce strój może wyrażać szacunek do gospodarzy. Dlatego jeżeli przyjdziesz ubrany niestosownie, ubrana niestosownie, gospodarze mogą poczuć się lekko urażeni. Z pewnością nie zwrócą Ci uwagi, ale pewien czar tej wieczornej, uroczystej kolacji minie. I jeszcze uwaga dla pań. Długość spódniczki i głębokość dekoltu mają znaczenie. Raczej stawiajmy na elegancję niż na gorący podryw. To raczej na inne okazje. Błąd numer 2, czyli przyjście przed czasem albo zdecydowane spóźnienie się. Obydwie rzeczy są bardzo niegrzeczne. Przyjście przed czasem jest wręcz ryzykowne. Możemy napotkać gospodarzy, którzy jeszcze nie są gotowi, ich stroje są niekompletne, a dom jest w pełnym chaosie. Przyjście zbyt późno jest <laughs> też niegrzeczne, chyba jeszcze bardziej niegrzeczne, dlatego że pozostali biesiadnicy najprawdopodobniej będą na nas czekać. Zwyczajowo w Polsce podczas Wigilii dzielimy się opłatkiem. Dostaniesz mały kawałeczek, którym będziesz dzielić się z innymi. Cała uroczystość, cała czynność polega na tym, że odłamujesz kawałek od osoby, której składasz życzenia, a ta osoba odłamuje kawałek z twojego opłatka i następnie go zjada. W ten sposób składamy życzenia wszystkim, którzy biesiadują z nami przy stole. Wystarczą życzenia bardzo proste, wszystkiego dobrego, pomyślności. To będzie wystarczające, zwłaszcza jeżeli jesteś obcokrajowcem. Kolejna pułapka to 12 potraw. I to, że w zasadzie należałoby każdej z nich spróbować. Nie wypada za bardzo powiedzieć, tego nie lubię, dziękuję. Jeżeli nie lubisz danego dania, spróbuj malutką porcję. Nałóż na talerz, nie bierz po prostu dokładek. Oczywiście będziesz proszony o to, żeby sobie dołożyć. To jest po prostu gościnność. Możesz dołożyć kolejną mikroporcję i zbyt szybko nie pozbywać się jej z talerza. Ale pamiętaj o tym, że jeżeli na stole jest 12 potraw i rodzina tak tradycyjnie podchodzi do tematu, no to raczej dobrze by było każdej z nich chociaż odrobinę spróbować. Jest to szacunek do gospodyni, do gospodarzy i do tradycji domu, który Cię gości. Jeszcze ważna sprawa. Przyjdziesz cały wyszykowany, wyszykowana.
I rzecz istotna, nie przychodź z pustymi rękoma. Oczywiście zapytaj, co przynieść, pewnie usłyszysz, że nic. No tak to już bywa, ale to nie oznacza, że nie masz nic przynosić. W miłym geście czy miłym gestem będzie. Jeżeli przyniesiesz coś drobnego, to mogą być czekoladki, jakaś słodycz do postawienia na stole i podzielenia się wśród biesiadników. Przychodzenie z pustymi rękoma, zwłaszcza w święta, nie jest zbyt dobrze widziane. Oczywiście nikt nie zwróci Ci uwagi, ale mówimy o tym, jak zabłysnąć, a nie jak zrobić złe wrażenie. I jeszcze na koniec tematy do rozmów. Uważaj na to, o czym będziecie rozmawiać. Dobrze, żeby te tematy były miłe, przyjemne dla wszystkich. Po to się spotykamy, żeby dobrze i miło spędzić czas. Więc jeżeli możesz podzielić się opowieścią, jak u Ciebie w kraju obchodzi się święta, jakie są tradycje, jak to wygląda, jeżeli chodzi o Nowy Rok, no to to będą dobre tematy, tak? Uważamy na tematy polityczne, tematy głęboko religijne, które spowodują, <laughs> że wujek bądź ciocia wstaną od stołu zdenerwowani. Nie po to się spotykamy, mamy cały rok na wielkie dyskusje, to jest moment miły wspólnego spędzania czasu. I ostatnie, baw się dobrze.